Cześć, dzień dobry w dwudziestym dziewiątym. dwudziestym dziewiątym? Tak, dwudziestym dziewiątym odcinku z serii Różnic w drzewie genealogicznym. E, teraz myślę, że będę to troszkę skracała, żeby nadrobić generację, bo w sumie już prawie trzydzieści odcinków to trochę dużo. Nie będę już więcej wydłużała Simom życia. E, I żeby jak najszybciej przejść po prostu do muzyka, bez zbędnego patrzenia jak, jak sobie żyją, to postaram się po prostu przyspieszać rozgrywkę. Więc tak, Izabela się kąpie, ty, Tomas, y, pójdziesz nakarmić krowokwiat. Gdzie jest krowokwiat? Ale tutaj ciemno jest, nic nie widać. Dobrze. E, nakarm, pogłaszcz i baw się. Zajmiesz się e, roślinką. Kogo tam dalej mamy? E, ty śpisz dobrze, zabawa tragicznie. Tutaj energia pęcherz. To czekasz, aż Izabela wyjdzie i sobie skorzystasz. Gdzie dwanaście tysięcy nie jest źle, dobrze, good. I najmłodszy, dobrze, możesz... Co sobie, gdzie jesteś i co robisz? Skończyłeś jeść. Okej. Lekcje odrobione? Odrobione. To możesz iść, nie wiem co. Kto płacze? Nie możesz iść spać, ponieważ łóżko jest za ten. To jeszcze ci wymienimy łóżko. I już będziesz mógł spać. Um, za dwa dni Maja y, będzie nastolatką. Także jak się simy będą zamieniali w nastolatków, to będziemy im robić osobne pokoje. E, ty potrzebujesz skorzystać. Kto płacze? Izabela, ty idź zjeść. O, tutaj jeszcze nasiona możesz pootwierać.
I jak zjesz, to pójdziesz spać. Tomas, ty też możesz zjeść. Ty śpij porządnie. Ty potem też idź spać porządnie. E, tutaj jeszcze w ostatnim odcinku zrobiłam Hiacyntowi proste, długie włosy, bo tak mu wyszły potem jak dorósł. E, ale ostatecznie, e, zmieniłam ten, zmieniłam na krótkie. E, loczki te, co miał, e, kiedyś. Opryskaj potwora z poduszka. I tutaj też opryskaj potwora z poduszka. Mamy, nie budźcie, mama śpi. Izabela, wracaj spać. Tomasa wysłałam, żeby opryskał.
Boyev. Hotayape Arinuk Pimev.
A nie, ty, ty, ty nie, ty tutaj nie śpisz. Nie, nie idź do tego łóżka spać. Tomas. O, to jeszcze tego, to łóżko musisz opryskać.
Xanahoy. Quimba Mustia Wabis.
I teraz możesz iść spać.
<laughs>
I ty też sobie, drzemka, schowaj się pod kocem. I ty też schowaj się pod kocem. Dobra, dodałam, y, te lampy na potwory, w sensie do walki z potworami, także mam nadzieję, że już nie będą dzieciaki płakały i się w nocy budziły.
E. Boyev. Hotayape Ari. Mwana.
E, tutaj co można zrobić? Wysłać, e, Tomasa do łowienia ryb. Idź na ryby. Oj, nie marudź, nie jest źle.
Tutaj jest w sumie wszystko wypełnione. To może teraz wiejska opiekunka. Może się uda wypełnić. I czy ty możesz przywołać ten? O, plotkuj o kurczakach. Podziwiaj. Spróbuj wywabić królika. O, potem pójdziesz coś zjeść. Widzę, że głodna. Czemu wy stoicie dookoła lodówki? Weźmiesz resztki. A później pójdziesz się zająć krowokwiatem. I super sprzedaż. Swędzenie, choroba. Ojej. Matias się pochorował. No cóż, trudno. Yy, może tak. Ty musisz skorzystać, dobrze. Potem weźmiesz jedzenie. Ale nie, masz skorzystać. Czemu się ten... Yy, ty, Matias. Co się robi, jak się jest chorym? Nie macie tu komputera. Jak można kupić lekarstwo jako prezent?
Nayo, Nayo.
E, czyli tak, potrzebny jest komputer. Więc zaraz się gdzieś coś zmontuje.
Tu można zrobić w sumie biurko.
Uh, oh, who, uh, so.
Dobra, lekarstwo mu kupiłam, to wypiję.
Oh, Wisha.
Cudowne ozdrowienie. Tutaj może dobrze, kolejka pełna. Tomas dobrze łowi ryby. Dzieciaki śpią. Głodne jesteście. Ściąg... Ściągawka z wychowania. Hiacynt został przyłapany na patrzeniu w kartkę innego ucznia w czasie sprawdzianu i nauczyciel wysłał go do dyrektora. Niech napisze sprawdzian jeszcze raz. E, dobrze, w sumie skoro dzieciaki w pracy, a wy macie potrzeby takie o, to można wam je podnieść. W sumie, no. E, to tak, dzieciaki wróciły ze szkoły, to ty będziesz sobie ćwiczył. E, ty odrobisz lekcję. Ty lekcję odrabiasz. Ty też odrobisz lekcję. Izabela coś zje? Jak coś zje, to zajmie się praniem. Przeszukaj kieszenie i potem zrób pranie, ubierz w wali.
Zimzay. Bulain. Nubim. Shorg. Ah, Veeple.
A teraz się da? Dobra, dzieciaki jak potem jak wróciły ze szkoły, to yy, podrabiały lekcje. Matias pograł sobie na skrzypcach. Widzę, że się troszkę wyspałeś, to możesz zjeść coś. Yy, I próbuję im polepszyć zabawę, bo z zabawą jest źle, bardzo źle.
On Chibi.
Dobra, jeszcze jedna umiejętność. E, potem sobie możesz iść zjeść, a Izabela e, pielęgnowałaś ogród. To tak, pójdziesz zjeść, a potem spać. A może przed snem walnij jeszcze trening z jogi. E, ćwicz jogę i potem sen. Dobrze, ty też idziesz już spać. I możesz jeszcze trochę pograć i pójdziesz spać. W sumie ty chciałaś stolik do zabawy, to może go kupimy, żeby trochę ci chociaż w jakimś stopniu przed jutrem aspiracje wypełnić. No, używaj stolika, czy coś się zbugowało i nie działa? Chyba trzeba cię zresetować. I teraz kontynuuj.
Gora.
Jak tam, Tomas? Umiejętności? Dużo ci zostało? Trochę. Brawo, siódmy poziom kreatywności. Jak tam twoje zdolności? Samotniczka. E, jesteś. No nie jest źle. E, sprzątnij to. Nie uda się wypełnić. Trudno, idź spać. E, Izabela, wstaniesz. E, skorzystasz. Weźmiesz kąpiel.
Shagabao. Boko Gazy.
Dobra, ty musisz pierwszy skorzystać.
Ugh, Scuba. Uh-huh. Clavi.
No dawaj, zdążysz. Ty znowu jesteś chory?
Princess Shumba.
Podejdź tu, a ty skorzystaj. A potem jak skorzystasz, to śpij. Mm, a ty w tym czasie tutaj sprzątniesz i zrobisz tort na jutro dla Mai. A zrobimy białe ciasto. W ogóle Iza się przebierzesz. Ty młody idź spać. Nie na otomanie, tylko do łóżka. Czemu nie możesz do łóżka iść spać? Bo skrzypce stoją. A kto je tam zostawił? Dobrze, jak tam u Tomasa ryby? O, już prawie. To będziesz... E, sprzedaj wszystko. Tutaj też sprzedasz wszystko.
Oh, and May. <laughs>
To jeszcze są jakieś rzeczy do ewolucji, w sensie sprzedaj wszystko. Sprzedaj wszystko. I następnie pójdziesz zjeść. Tutaj Izabela da, dasz świeczki, dodaj świeczki urodzinowe i do lodówki. A jak jesteś głodna, to możesz wziąć resztki i później pójdziesz się wykąpać. I Maja, tak, wstajesz wcześnie rano, masz urodziny, czyli skorzystaj i idziesz dmuchać świeczki, więc w sumie niepotrzebnie tort chowałam, ale to się go zaraz wyciągnie. Mm, otwórz.
I zdmuchnij świeczki. Świeczki zdmuchnięte, więc zaraz przechodzimy do kasa. I z racji, że jest samotniczka, to w sumie możemy jej zrobić nieprzystępna. I aspiracja będzie kreatywność, jedzenie, miłość, natura. Co to może być? Nie, naturę już mamy. To może kreatywność, mistrzyni aktorstwa, wybitna malarka, autorka bestsellerów. A czy jest coś z łuszcz- pani Włóczki?
Oh, Palingo.
Idealnie.
Nun Kim.
Jak się prezentujesz?
<laughs>
No, to wklepuję kod. Idziemy do kasa. Cas full edit mode i modyfikuję. To tak, Maja już jest przerobiona, jeszcze tylko z twarzy tak wygląda. E, dalej ubranie na co dzień, oficjalne, sportowe, do snu, e, imprezowe, dalej do pływania, gorąca pogoda i zimna pogoda. E, stroje chciałam, żeby były podobne do tych, jak była dzieckiem. Myślę, że tym, tą przeróbką Mai zakończymy odcinek i pozostaje mi się pożegnać i cześć, do zobaczenia w kolejnym.